Hmm. Witajcie serdecznie w przestrzeni The Art of Healing and Awakening, sztuka uzdrawiania i przebudzenia. Leo Mross. Dzisiaj, dzisiaj zrobimy razem medytację, medytację miłości, medytację przyjmowania siebie, medytację poczucia godności. I mm, chciałbym, żebyś e, pozycja, jaką możesz przyjąć do tej medytacji, może być zarówno leżąca, jak i siedząca. Jeśli, jeśli leżysz, proponuję włożyć coś pod zgięcia kolan, żeby twój kręgosłup mógł um, być um, zrelaksowany. Natomiast jeśli siedzisz, to moja rekomendacja jest taka, abyś miał prosty kręgosłup. I te lata medytacji, to co wiem na pewno po ponad dwudziestu latach medytacji, to że nasza pozycja w medytacji musi być zrelaksowana, rozluźniona, a jednocześnie musi być szlachetna. Szlachetna, wyprostowany kręgosłup, jak król, jak królowa w godności, i wtedy sama nasza pozycja w medytacji już jest stanem medytacyjnym, do którego, do którego zmierzamy. Więc jeśli um, nie możesz siedzieć, to oczywiście możesz się położyć. Jeśli siedzisz, czy na krześle, czy na poduszkach, w pozycji zazen na kolanach, czy w pozycji jogicznej, um, usiądź jak król, usiądź jak królowa, z godnością, ze szlachetnością, jednocześnie z pokorą i w zrelaksowany sposób. Wtedy twoja medytacyjna pozycja, postawa będzie wspierała stan, do którego mm, dążymy, który, który jest esencją medytacji. I w tym wprowadzeniu jeszcze chciałem powiedzieć, że dzisiejsza medytacja odbędzie się również w części, w częściowej pozycji, którą nazywam Buddą Miłości albo przytulającym Buddą. To może być nowa pozycja dla ciebie. Więc chciałbym, abyś um, za pomocą twoich dłoni i ramion, abyś przytuliła, abyś przytulił siebie. I daj sobie moment, żeby naprawdę znaleźć, w jaki sposób jest ci tak najprzyjemniej, kiedy możesz mieć wyprostowaną głowę, a ramiona I dłonie, aby obejmowały Ciebie. Zobacz, jaka pozycja Twoich dłoni, ramion, czy lewa na górze, czy prawa na górze. Ja bardzo lubię w taki sposób się przytulać, że moja prawa ręka wchodzi pod pachę, obejmuje serce, lewa ręka jest na niej i wtedy mogę rzeczywiście poczuć taki, takie bliskie przytulenie, więc mm, dajmy sobie chwilę, żeby każdy z Was znalazł na dzisiaj taką pozycję przytulającą, pozycję kochającego Buddy. I chciałbym, abyśmy zaczęli naszą medytację właśnie od tego poczucia bliskości samym sobą, tej intymności, która powstaje, kiedy, kiedy tulimy siebie. Być może niektórzy z Was mogą poczuć takie ciepło, tam gdzie dłonie, gdzie ręce dotykają ciała i pozwól sobie, aby ta, aby to uczucie przyjemności, aby to uczucie ciepła, aby to uczucie odpuszczenia, zanurzenia się w przytuleniu, w, w bliskości, aby ono poprowadziło Ciebie. Podobnie, kiedy przytulamy się z naszą ukochaną osobą, z naszym partnerem, partnerką, czasami, kiedy oboje jesteśmy bardzo obecni w tym przytuleniu, można poczuć niemal jak stajemy się jednością.
Możemy poczuć ciepło pomiędzy naszymi sercami. Kiedy zanurzamy się, nasze ciała, energie łączą się i tworzą jedność. Podobnie teraz chcemy właśnie przytulić siebie, tak żeby poczuć jedność z samym sobą, samą sobą. Więc przytul się proszę tak jak najbardziej ukochaną istotę. I niech umysł, niech uwaga, niech kierunek Twojej świadomości skieruje się właśnie do tego ciepłego, kochającego, utulającego, relaksującego uczucia. Niech cały umysł napełni się tego rodzaju jakością serdecznej, kochającej obecności. Loving awareness. Jakiekolwiek przyjdzie uczucie z ciała, napięcie, ból, otocz je tego rodzaju przytuleniem, kochającą obecnością. Jakakolwiek przyjdzie emocja, jakakolwiek przyjdzie myśl, zanurz wszystko, co przychodzi w kochającej, przytulającej, ciepłej, serdecznej, przyjmującej, tulącej, jak kochająca mama, kochająca tata, jak kochające nas źródło życia. Jesteś miłością. Jesteśmy miłością.
Jeśli pojawią się jakieś myśli, okej, zanurz je, niech zanurzą się w tym przytulaniu, w lekkości i głębi serdecznej, kochającej obecności, jeśli pojawią się, jeśli pojawią się uczucia, podobnie zanurz je w kochającej obecności, cokolwiek pojawi się, jakiekolwiek doświadczenia ciała, myśli, emocji, energii. Jesteśmy jak poszerzające się i pogłębiające się pole kochającej, ciepłej, przytulającej przestrzeni. Jeśli w którymkolwiek momencie taka postawa ciała przytulająca zaczniesz odczuwać w rękach napięcie, możesz rozluźnić ręce, położyć je na ramionach, ale zachowaj tą jakość obecności, tą jakość stosunku do siebie, do swojego ciała, do oddechu, do myśli, do tego, co wydarza się dookoła ciebie. Cokolwiek jest. Obserwujemy to z jakością ciepłej, serdecznej obecności. Jestem kochającą obecnością. Być może poczujesz, żeby położyć lewą dłoń na sercu, prawą na pępku lub obie na brzuchu. Poczuj intuicyjnie, to jest intuicyjna medytacja, gdzie chcą spocząć twoje dłonie, żeby zachować tą jakość.
Otocz również swój oddech. Możesz zauważyć twój oddech i otoczyć go kochającą obecnością, którą jesteś. Możesz um, każdy dźwięk, który dobiera, dobiega z otoczenia, każdą część ciała, mózg, wnętrze głowy, ręce, nogi, tułowie, kręgosłup. Zalej całe swoje ciało od stóp do głów miłością, każdy organ, tkanki ciała. Podróżuj do wnętrza twojego ciała fizycznego kochającą obecnością, aby dotknąć kości, mięśni, organów. Wpłyń miłością do płuc, do jelit i zalej całe swoje ciało miłością i kochającą obecnością.
I pozwólmy sobie zanurzyć się głębiej w samą miłość. Pozwólmy zanurzyć się głębiej w samą kochającą obecność, do jej źródła, do jej esencji. I pozwól sobie odczuwać przyjemność, ciepło, rozluźnienie. I poprzez tą przyjemność, poprzez to rozluźnienie, poprzez ciepło, poprzez to uczucie rozpuszczania się i rozluźniania w przytuleniu, w tym uczuciu, że jest mi tak przyjemnie, tak ciepło, tak blisko, tak jak pod ciepłym kocem wewnątrz mnie jest takie teraz uczucie, kiedy się tulę, kiedy się kocham i niech to uczucie będzie bramą do bardzo głębokiego spokoju, ciszy, przestrzeni.
Poczuj intuicyjnie, jaka pozycja twoich dłoni jest teraz dla ciebie najlepsza. Być może lewa ręka z żeńską energią lewej strony ciała na sercu, prawa ręka z męską energią yang na splocie słonecznym, na pępku, rozluźniając, relaksując przestrzeń serca, napełniając mocą, siłą, energią splot słoneczny i pępek. A być może postawa ciała, dłoni, która cię przyciąga, to jakaś forma przytulania, tulenia siebie. Idź za swoją intuicją, ale kiedy przyjmiesz jakąś postawę, zostań w niej kilka minut, pogłębiając doświadczenie.
Jeśli pojawiają się jakiekolwiek myśli, utul je i utul tą część umysłu, ukochaj tą część umysłu, tą warstwę, która myśli, która produkuje myśli, rozluźnij ją, utul, zalej obecnością z jakością miłości, ciepła, łagodności. I być może możesz odczuć, że w tej postawie medytacyjnej, w której teraz jesteśmy, w tej szlachetnej obecności wypełnionej miłością, jest olbrzymia godność, szlachetność. I taki jesteś, taka jesteś, tacy jesteśmy w naszym centrum. Król i królowa. Postawa mistrzowska wypełniona miłością, godność, przyjmowanie, ciepło. Wypełnij się tym cała, wypełnij się tym całe. Każdą komórkę twojego ciała, każdą tkankę, każdą kość, każdy łańcuch D N A, wszystkie atomy, wszystkie meridiany, kanały energetyczne, czakry, wszystkie ciała subtelne. Zalej swoje ciało fizyczne, swoją aurę, swoje emocje, umysł, kręgosłup, wszystkie czakry. Zalej postawą godności, szlachetności, kochającej obecności, godności króla i królowej, jednocześnie przepełnione olbrzymią pokorą, pokłonem dla źródła życia, dla esencji miłości.
W trakcie medytacji lubię też bardzo obejmować się na niższym poziomie tułowia. Także moja lewa dłoń kładę ją na żebrach, na wątrobie, prawą dłoń po lewej stronie ciała, gdzieś w okolicach żeber, na śledzionie. I lubię też się przytulać w tym miejscu i obejmować i budować uczucie bezpieczeństwa, obecności kochającej, jak kochający przyjaciel, przyjaciółka, partner, partnerka. Jak kochający, naprawdę kochający kosmiczny rodzic, kosmiczna matka, ojciec, źródło. Jak wielką miłością możesz zalać się dzisiaj, napełnić, wypełnić. Bądź kanałem dla miłości, kosmicznej inteligencji, która jest miłością w swojej esencji. Jak kochająca mama, tata, źródło, utul się, przyjacielu, utul się cały, utul się cała. To, czego teraz doświadczasz, to jest nasze szóste ciało. Człowiek posiada siedem ciał. Ciało fizyczne, energetyczne, emocjonalne, mentalne, karmiczne, ciało czystej świadomości, kochającej świadomości, którego teraz do, do, doświadczamy, szóste ciało. I mamy jeszcze siódme ciało, ciało źródła. Dzisiaj w tej medytacji, w tej intuicyjnej medytacji miłości jesteśmy w naszym szóstym ciele, które jest, które jest kochającą, uważną, świadomą obecnością, przepełnioną delikatnością.
Poczuj zwycięstwo. Zwycięstwo. Zwycięstwo miłości. Utulającej wszystko, kochającej wszystko. I możesz pozostać w tym uczuciu, w tym nastawieniu tak długo, jak tylko chcesz. Nasza wspólna medytacja będzie powolutku domykała się, ale możesz pozostać dalej, dotykać różnych części Twojego ciała. Możesz wypełniać miłością, kochającą obecnością Twoje ciało fizyczne, Twoje emocje, różne sprawy ważne w Twoim życiu, różne relacje. Możesz wypełnić pole Twojego życia i co tylko chcesz. Zalać to miłością Twoje życie, Twój dzień, Twoją rodzinę. Po prostu pozwól sobie na ten spontaniczny, intuicyjny strumień energii, pole, które jest jak, jak taka miękka, kochająca woda, która przyjmuje wszystko w nas, całe życie i idzie dalej też poza nasze życie. Obejmuje co tylko chcesz, cały świat, całą planetę. Możemy utulić całą planetę, cały kosmos, całe życie tą kochającą obecnością, jaką jesteśmy. Niech każdy z nas poczuje intuicyjnie, gdzie chcesz poprowadzić to uczucie.